Witam widzów, tym razem podkaszarka spalinowa. Tu na stole mamy podkaszarkę firmy Einhell i muszę naprawić linkę rozrusznika. W podkaszarkach jest tak zrobiona linka, że jest przeważnie z przodu zamontowany szarpak, nie tak jak w kosach większego typu z tyłu. Z tyłu jest trochę łatwiej się dostać do szarpaka, a tu z przodu jak jest, to już jest trochę gorzej. <clears throat> Jest trochę więcej rozkręcania. A więc trzeba zdemontować najpierw tą część. I ukazuje nam się bęben sprzęgła. A jak tu odkręcić bęben sprzęgła? W środku jest śruba imbusowa. I odkręcając tą śrubę, odkręca nam się bęben sprzęgła. Widzieliście? Tu jest śruba, łożysko igiełkowe i ta śruba wkręca się w oś wału. Teraz mamy sprzęgło.
Podkładka. I teraz okazuje nam się obudowa szarpaka. Trzeba odkręcić te wkręty, jak i z tej strony. I dopiero teraz można zdemontować szarpak. Tu jeszcze znajduje się tulejka dystansowa na wale. A po co ta tulejka, to zaraz zobaczycie. Jeszcze gdzieś tu jest wkręt. I mamy szarpak. Obudowę szarpaka. A więc w podkaszarkach tak to wygląda. I tu sprawa wygląda tak. Tu jeszcze jest podkładka i jest koło magnesowe. I koło magnesowe nie jest przykręcone. Dopiero jest tu podkładka. Ta tulejka dystansowa trzyma właśnie koło magnesowe, bo wtedy jest jeszcze tu. I sprzęgłem dokręcamy koło magnesowe. W ten sposób. Ale nas interesuje szarpak. Teraz muszę odkręcić te trzy wkręty.
Tu jest taka blacha, gruba blacha i jest szarpak. Tu widzę, że jest fajnie zrobione, bo jest blaszka ze sprężyną. I co tu? Teraz muszę wymienić linkę i z powrotem to zmontować. I tak, linkę mam nawiniętą, a więc <clears throat> teraz trzeba trafić jednym rowkiem na sprężynę. I teraz jak został mi luźny sznurek, no to tu muszę sobie przełożyć jeszcze obrót i jest git. I teraz z powrotem tą blachę.
I teraz już nic tu nie wypadnie. Można przetestować. Wszystko gra. A więc można dalej składać. A więc teraz odwrotny montaż. Czyli zakładamy szarpak na silnik. Tu wszystko musi ładnie powskakiwać. Nic tu na siłę nie robimy. No i skręcam to wszystko. I obudowę mam skręconą. Teraz przychodzi ta podkładka. Sprzęgło. I na to bęben sprzęgła. I tak to wygląda wymiana linki szarpaka lub naprawa szarpaka. I tak to wygląda. I podkaszarka zrobiona.